Z kamerą odwiedziliśmy Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Ruścu. Jak mogliśmy się przekonać, obiekt spełnia wiele zadań. Oprócz czysto sportowych, zdominowanych przez piłkarzy Pamapolu Hetmana Rusiec, można tu także spędzić z dziećmi czas na placu zabaw, powędkować czy zrobić zakupy w dzień handlowy.
Znajdujemy się, myślę, w takim najfajniejszym miejscu w miejscowości Rusiec, w stolicy gminy Rusiec. Jest to miejsce, które ogólnie nazywa się w skrócie GOSiR, czyli Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji. W tej chwili można dodać, że jest to też centrum handlu, centrum wędkarstwa, centrum właśnie placu zabaw. Tak? Jest to tak fajnie właśnie zlokalizowane i skumulowane miejsce, gdzie jest, można powiedzieć, wszystko, jeśli chodzi o rekreację. Jeszcze niedawno, bo ja pamiętam 10 lat temu, tutaj wszędzie rosły krzaki. Wyglądało to koszmarnie, można powiedzieć, katastroficznie, jak w jakimś filmie, takim filmie grozy. Wjeżdżając tutaj od strony Bełchatowa z ósemki, nie widzieliśmy nic, tylko widzieliśmy burz, krzaki i dzicz. Tak? Dzisiaj wjeżdżając, czy to od strony Wielunia, czy od strony Bełchatowa, widzimy tutaj naprawdę piękne centrum, tak jak powiedziałem, centrum sportowo, rekreacyjno, handlowo, zabawowo, wędkarskie. Tak? Znajdujemy się na obiekcie, na którym widać przepiękny amfiteatr, w którym odbywają się różnego rodzaju koncerty, festyny, zabawy z różnych okazji, czy to na przykład z okazji Świętego Jana, Wigilii Świętego Jana, czy z okazji festynów wakacyjnych, czy z okazji różnych świąt, na przykład strażackich, zawody pożarnicze. No masę tutaj różnych fajnych uroczystości się odbywa, gdzie mieszkańcy Ruśca, mieszkańcy całej gminy mogą tutaj przyjechać i po ciężkiej pracy chwilkę odpocząć. Również na tym obiekcie znajduje się boisko, które jest w trakcie jak gdyby polepszania, ale jak widać, no nie jest to boisko w jakimś katastrofalnym, złym stanie, jest w stanie dobrym. Na tym boisku w tej chwili rozgrywa swoje mecze zespół A-klasowy Pamapol Hetman Rusiec, który, no daj Boże, żeby awansował jeszcze wyżej o jedną czy dwie klasy, tak? Również jak widzimy i rozmawialiśmy przed chwileczką, na tym placu, w tym centrum znajduje się już świeżo oddany plac zabaw. Tak jak pani redaktor podkreśliła, z tego placu zabaw zadowolone są dzieci, zadowolone są mamy, zadowolone są babcie, bo jest gdzie dobrze, przyjemnie spędzić czas z małymi dzieciakami. Raz w tygodniu na tym placu również został utwardzony, została utwardzona część tego placu i tam raz w tygodniu odbywa się handel taki lokalny. Zjeżdżają się z kilku okolicznych powiatów przedstawiciele drobnego biznesu, <laughs> gdzie mieszkańcy naszej gminy mogą dokonać różnych zakupów, tak? Również w tym placu, w tym centrum gosirowskim Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji znajduje się staw, z którego korzystają wędkarze, łowiąc. No i tutaj, korzystając z okazji, mogę tylko apelować do wędkarzy, żeby dbali o ten staw, bo oni z tego korzystają. Natomiast jeśli chodzi o dbałość, o czystość, no to jest tutaj wielki znak zapytania. No i jeżeli tak dalej będzie, no to się będziemy zastanawiali, czy wędkarz to tylko jest po to, żeby złapać rybę i ją zjeść, czy również wędkarz to jest człowiek, który dba o ochronę środowiska, dba o to, żeby tutaj było miło, przyjemnie, sympatycznie, czysto.
Mamy nadzieję, że apel wójta Dariusza Woźniaka o zachowanie terenu w porządku i czystości trafi na dobry grunt. GOSiR służy wszystkim mieszkańcom i od każdego użytkownika należy wymagać troski o obiekt.